Przeczytam, jakie jest maksymalne wynagrodzenie wójta według obowiązujących przepisów. Może się ono kształtować na poziomie 12 100 zł, na które składa się stawka wynagrodzenia zasadniczego od 4200 do 5900 zł, dodatek funkcyjny do 1900 zł, dodatek specjalny od 20% do 40% łącznego wynagrodzenia zasadniczego i dodatku funkcyjnego, czyli wychodzi 3120. To jest kwota dodatku specjalnego do kwoty 7800 razy 40%. Dodatek za wieloletnią pracę w zależności od ilości lat pracy. Dodatek ten liczony jest od 5% do 20% wynagrodzenia zasadniczego. To jest 5900 razy 20% to jest 1180. Propozycja jest następująca, że wynagrodzenie zasadnicze dla pana wójta, pana Pawła Ptaszka jest 4200 zł, dodatek funkcyjny 1000 zł, dodatek specjalny 1040 zł i za wysługę lat, z tym, że tutaj po prostu nie wiem, jak ta wysługa lat, przyznam szczerze, że nie wiem, ile pan Ptaszek już pracuje. Czy 10 lat stażu, czy ile?
11 lat. 11 lat.
11, no to tak, dodatku funkcyjnego. Taka jest nasza propozycja. Jest to propozycja być może Państwu się wydawać niska, ale proszę,
Ale czyja propozycja? Czyja propozycja pani przewodniczącej?
to jest radnych naszego klubu. Jest taka propozycja, gdyż uważamy, że pan Ptaszek dopiero zaczyna pracę. Jeżeli wykaże się, to w ciągu roku Rada będzie mogła podnieść panu Ptaszkowi. Bardziej, proszę Państwa, że wiem i mówię to z całą odpowiedzialnością, moment, jeszcze ja mówię to z całą odpowiedzialnością, że wiem, że głosy przedwyborcze były takie, że pan wójt Lech Nowak bardzo wysoko zarabia, dużo zarabia, więc proszę Państwa, zacznijmy od minimalnej. Pan wójt nowy wykaże się pracą, osiągnięcia, jakie będzie miał. Nie ma żadnych przeszkód, abyśmy mu podnieśli w ciągu roku pensję.
Ja mam takie pytanie, a czym się różni osoba pana...
Dziękuję za wysłuchanie mojej propozycji. Teraz proszę o...
Pani Przewodnicząca, ja mam takie pytanie, czym się różni osoba pana wójta Pawła Ptaszka od poprzedniego wójta i dlaczego nie miałby zarabiać na samym początku tej samej kwoty, którą zarabiał pan wójt Nowak?
Czy to jest dalej
No bo to by była propozycja
Więc Państwo, więc
dotycząca wynagrodzenia Pana wójta.
Tak, czyli pan proponuje wynagrodzenie, które otrzymywał do tej pory pan
Nie do tej pory, na samym początku kadencji.
wójt Lech Nowak.
W momencie objęcia kadencji.
W 2010 roku.
Bo my przegłosujemy to wszystko, tylko musimy sobie zanotować. Przegłosujemy, tak, no bo to jest procedura, która obowiązuje na sesjach i obowiązuje Radę, że wszystkie uchwały, wszystkie musimy przegłosować. I propozycje. Wiem, że przy tej uchwale jest bardzo dużo emocji. Wiem, zdaję sobie z tego sprawę. Aby przyjąć zastawkę zasadniczą, ostatnie wynagrodzenie, nie ostatnie wynagrodzenie, nie.
Nie ostatnie. Pierwsze wynagrodzenie.
Pierwsze wynagrodzenie pana wójta Lecha Nowaka. Zastawka zasadnicza, tak?
Tak, tak, tak.
Stawka zasadnicza.
Wszystkie, no pan oprócz na pewno wieku, bo tutaj jeśli chodzi o wysługę lat, na pewno będzie różnica, ale pozostałe składniki.
Ale to wszystko dostawić to pozostałe, co było, tylko to wysługę lat zostawić taką, jak jest, nie?
Ja Państwu powiedziałam, że tą propozycję, którą klub nasza gmina złożyła, jest podjęta na podstawie wszystkich głosów, które spływały, że cały czas mówiono, że pan wójt Lech Nowak ma bardzo wysokie wynagrodzenie w czasie kampanii wyborczej. Więc aby sprostać temu zadaniu i sprostać Państwa oczekiwaniom, więc chcemy obniżyć tą stawkę, a Państwo, jeżeli zadecydujecie tak, jak Państwo mówicie, proszę bardzo, nie mamy żadnych przeszkód, nie ma. Proszę o zabranie głosu.
Ale pani przewodnicząca, na pewno by go zmobilizowało do lepszej pracy, jeżeli by ta stawka była większa, nie ta minimalna.
Proszę,
Poza tym chciałbym...
pomału. Proszę sobie wyobrazić, że podejrzewam, że stawka zbyt wysoka nie będzie taką mobilizacją. Ja mam takie odczucie.
Ale nie mówię o najwyższej.
Dobrze, nie ma dyskusji. Już, proszę pan Molek.
Ja jeszcze chciałbym zauważyć, że jak tutaj też pan wójt Lech Nowak powiedział na samym wstępie, przed tym, kiedy przedstawiał sytuację gminy, chciałbym zauważyć, że sytuacja gminy jest na tym samym poziomie, na którym była, to samo zadłużenie, więc obowiązki, wydaje mi się, że są takie same, spoczywają teraz na nowym wójcie, jak i na poprzednim. Więc nikt tutaj nie chce akurat, żeby pan miał to wynagrodzenie, które miał pan wójt Lech Nowak na koniec kadencji, tylko z początku kadencji. To jest ta sama praca. Dlatego też nie uważam, żeby miał zarabiać od razu tyle, ile pan wójt Lech Nowak na koniec kadencji, tylko przyjąć tą stawkę z początku.
Dobrze, więc dziękuję panu bardzo. Proszę państwa, padła propozycja, tak jak ja przeczytałam, i padła propozycja podniesienia stawki zasadniczej do Wynagrodzenia pana wójta Lecha Nowaka.
Nie zasadniczej, ale kwoty do 8970 zł z wszystkimi dodatkami, chyba że tutaj będzie wyjątek stanowił dodatek za wieloletnią pracę, który będzie wliczany za wysługę.
Na pewno będzie mniejszy wysługa. Czyli o tyle się na pewno obniży.
Dobrze.
O to może zostać pomniejszony.
Propozycja stawki, propozycja wynagrodzenia na początku kadencji pana wójta Nowaka, tak?
W dół zejdzie.
Czyli wynosiła na początku kadencji 8970.
Z tą różnicą tylko tej wysługi, nie?
Tylko to wszystkimi już, tak.
Ale jednak proponowałbym, żeby podać, żeby podano no, podstawę, czyli zasadniczą plus dodatek funkcyjny plus procentowy.
Tylko że na ten moment nie znamy tych kwot, chyba że pani sekretarz gminy jest w stanie nam to podać, jak to będzie wyglądało.
Więc wynagrodzenie pana zasadnicze pana wójta Lecha Nowaka, o to państwo pytacie, było 5400 zł, dodatek funkcyjny 1700, dodatek specjalny 25% łącznego wynagrodzenia zasadniczego i dodatku funkcyjnego i dodatek za wieloletnią pracę, czyli 20% wynagrodzenia zasadniczego.
Z początku kadencji.
Taka była stawka.
Ale to nie jest prawdziwa aktualna.
To było na końcu.
To jest jednak mówimy o tej przed 4 lat.
Sprzed 4 lat.
A
Na ten moment informacja od pani sekretarz gminy jest potrzebna.
nie ma, nie ma. Nie ma.
I powiem Państwu, że nie napisałam tej początkowej, nie było takiej propozycji, więc też nie ma w tym uzasadnieniu, które opracowywałam, tej początkowej wielkości. Na pewno dodatek funkcyjny był 1700 zł, jak pamiętam, i on został do końca utrzymany. Na początku dodatek specjalny był 20%, potem przy podwyżce w 2012 roku, bo dopiero podwyżka była po 2 latach pracy funkcjonowania pierwszego wójta, pojawiła się 25%, a na początku był 20%, bo to jest kwota, która zawsze musi być ta minimalna, która zawsze musi być. Nie może być mniejszy dodatek specjalny, tylko zawsze 20%. Na początku był na pewno 20%. I 1700 na pewno było dodatku funkcyjnego. Nie mogę sobie w tej chwili skojarzyć, czy to było 5200, czy musiało być na pewno więcej, kwota 5200. No i oczywiście wójt miał 20% dodatku za wieloletnią pracę, to była niższa.
Uchwały Rady 20
Więc 5400
znajdziecie.
Ja chciałem, ja tylko krótko, nie w sensie merytorycznym, tylko ja chciałem wyrazić pewne ubolewanie na ręce Pani Przewodniczącej, że ta sprawa nie została uprzednio omówiona w gronie 15 radnych i zaproponowana jakaś jednolita stawka jest przedmiotem roztrząsania na forum publicznym. Dlatego miałem propozycję taką, żeby zrobić przerwę, spotkać się 15 osób gdzieś w zamkniętej sali, ustalić stawkę i podać ją pod głosowanie, bo naprawdę no, jest to sytuacja bardzo dyskomfortowa dla mnie osobiście, myślę, że dla gości również.
Mogę odpowiedzieć?
Bardzo, bardzo proszę o zabranie głosu pana wójta.
Jeżeli można, proszę Państwa, ja chciałbym przypomnieć, przed 4 laty, w momencie, kiedy ukonstytuowaliśmy się i Rada została wybrana, pan wójt, pierwsza jego inicjatywa, jeszcze będąc elektem, spotkanie zorganizował, gdzie wszystkie, dokładnie, jak Państwo pamiętacie, wszystkie zagadnienia związane z pracą na sesji pierwszej, z wyborem do komisji, z wyborem przewodniczących, z wyborem również i uchwały, podjęciem uchwały dotyczącej wynagrodzenia, omawialiśmy wspólnie, bo taką inicjatywę wykazał wójt, wówczas elekt, żebyśmy byli wszyscy przygotowani. Dziwię się, że nie zostało to zrobione, dlatego że okazuje się, że potrzebujemy dodatkowego czasu, a jak widzimy i zostaliśmy zobligowani do tego, żeby dzisiaj się to zebranie, ta sesja odbyła, bo to już jest ostatni, że tak powiem, termin zatwierdzenia tych wszystkich i podjęcia tych wszystkich uchwał, które mamy w planie. Więc prośba teraz o przerwy w momencie, kiedy ktoś zapomniał no po prostu przygotować się do sesji, uważam za niestosowne, bo myśmy tutaj rozmawiali na ten temat, mieliśmy czas, jesteśmy po to radnymi wybranymi, żeby szanować się wzajemnie i podczas sesji podejmować uchwały, a nie no po prostu tutaj dyskusję prowadzić, bo to są za poważne sprawy, żeby sesje są po to, żebyśmy podejmowali uchwały, do których jesteśmy przygotowani merytorycznie. W momencie, kiedy nie będziemy tego robili, to będą sesje wyglądały tak, że będziemy dyskutować na sesjach, a tego byśmy wszyscy chcieli uniknąć. Więc to tylko tyle, jeżeli chodzi o kwestie organizacyjne. Dziękuję.
Proszę pana Molka.
Panie Marianie, woli sprostowania tej dla informacji dla wszystkich radnych. Padła taka propozycja ze strony radnych, akurat tutaj z komitetu pana Pawła Ptaszka, do pani przewodniczącej rady, żeby takie spotkanie się odbyło właśnie przed dzisiejszą sesją. Niestety, można by brzydko powiedzieć, rękawice nie zostały podjęte.
A mogę ad vocem, Pani Przewodnicząca?
Przepraszam, panie Molek, zostałam wywołana do tablicy. Była tu rozmowa telefoniczna o spotkanie, ale tak jak pan radny Marian Ziemilski powiedział, ja oczekuję i oczekuję w dalszym ciągu od pana nowego pana wójta, pana Ptaszka Pawła, o spotkanie, żeby zorganizował wszystkich radnych, tak jak to zrobił na początku pan Lech Nowak, pan wójt Lech Nowak.
Że z innego ugrupowania, z innych komitetów zaprosił. Ja przyznam szczerze, że ja do dzisiejszego dnia panów nie znam nawet tak dokładnie i należałoby chyba grzeczność, należałoby, żeby nowy gospodarz zorganizował nam takie spotkanie, przedstawił nam swoich radnych. Naprawdę, ja mówię państwu, że ja was po prostu nie znam. I dlaczego ja mam wychodzić przed szereg, jeżeli to jest pana wójta sprawa, żeby nas po prostu zjednoczyć, zorganizować spotkanie. I ja oprócz pana Kuca Czesława to nie znam panów.
Mogę, Pani Przewodnicząca?
I to jest chyba gospodarza, to jest waszego kandydata, waszego wójta chyba sprawa, żeby do takiego spotkania...
Naszego nie ma waszego, naszego wójta, jest
Tak, ale wtedy od dnia dzisiejszego tak.
nie ma wasza.
Od dnia dzisiejszego tak. Ale jeżeli zorganizuje takie spotkanie pan wójt, pan Paweł Ptaszek, ja będę mu bardzo wdzięczna, dlatego że ja mam też tutaj w tym klubie Nasza Gmina też jest, nowe twarze są, ja mu przedstawię te nowe twarze jako przewodnicząca, pan Ptaszek przedstawi swoje twarze i wtedy możemy dopiero spotykać się, dyskutować, rozmawiać i współpracować.
Ja ad vocem jeszcze wystąpienia pana Mariana Zimińskiego. Proszę, panie Marianie, z całym szacunkiem, ale proszę nie wymagać tego, abym ja organizował spotkanie 15 radnych w sprawie mojego wynagrodzenia, bo byłaby to z mojej strony przynajmniej daleko idąca niezręczność, jeśli nie gol samobójczy na samym początku kadencji. Ja tego oczywiście nie zrobiłem, bo trudno byłoby, żeby wójt elekt organizował spotkanie 15 radnych, którego przedmiotem byłoby omawianie jego wynagrodzenia. Byłaby to niezręczność i tego faktycznie nie poczyniłem. Natomiast tutaj, jeśli chodzi, dlaczego nie było tego spotkania w grupie 15 radnych z mojej inicjatywy. Z bardzo prostego powodu, szanowni państwo, bardzo szanuję kompetencje Rady i waszą suwerenność i niezawisłość od wójta. I dlatego nie proponowałem spotkania przed moim oficjalnym wyborem, żeby państwu w żaden sposób moją osobą czy moim zdaniem nie narzucać wyboru przewodniczącego, wiceprzewodniczących składów komisji, ponieważ szanuję państwa suwerenność 15 radnych w określaniu składu osobowego prezydium Rady oraz członków komisji. I dlatego taka inicjatywa z moich ust nie wyszła przed właśnie ukonstytuowaniem się Rady. I niejako teraz jesteście Państwo ukonstytuowani i teraz bardzo chętnie się z Państwem spotkam, ale już jak Państwo się ukonstytuowani i I w ten sposób nie wpływam na państwa, nie naruszam państwa suwerenności, więc naprawdę w ten sposób działamy. Uważam, że podjęty przeze mnie tok rozumowania był słuszny, bo ten tok rozumowania, który ja podjąłem, opierał się na tym, iż szanuję państwa suwerenność. Chciałem wyczekać do momentu dzisiejszego, czyli do ukonstytuowania się Rady, przewodniczącego, wiceprzewodniczących, komisji, tak aby moją osobą nie wpływać, bo to jest państwa sprawa, a nie sprawa wójta, że trudno, żeby wójt elekt rozdawał za przeproszeniem karty, kto ma być przewodniczącym, zastępcą i tak dalej. To byśmy wtedy popsuli pewne standardy, myślę, dobre standardy, które funkcjonują już od lat.
Dziękuję panie. Dziękuję za zabranie głosu. Proszę pana.
Można głosem tak króciutko. Panie wójcie, z całym szacunkiem, tu nie był przytyk do pana, natomiast pan doskonale wie, że potrzebna jest iskra, tym bardziej, że no, widzimy, jak wyglądało głosowanie i jak wybór wyglądał do komisji. Wcale ja tutaj podpowiadając rozwiązanie nie miałem na myśli, żeby pan uczestniczył w tym. Pan by zorganizował i pan by opuścił. Przedstawilibyśmy się wzajemnie i pan by mógłby sobie, z racji tego, że czułby się pan skrępowany tym, żeby ktoś nie pomyślał, że pan narzuca swoją wolę, zawsze potrzebna jest ta iskra organizacyjna, której tutaj brakło i dlatego ja tutaj mówię, a nie żebyśmy tutaj próbowali argumentować dlaczego i co. Ważne jest to, żebyśmy dzisiaj podjęli uchwałę, o której przedmiotowo mamy w temacie i musimy ją tutaj podjąć i to jest zasadniczy punkt. A już przyczyny zostawmy, natomiast zawsze są rozwiązania, które pozwalają osiągnąć, delikatnie rzecz mówiąc, cel, jaki
Dziękuję panu radnemu Żubiewskiemu. Proszę. Kto jest za podjęciem decyzji o zakończeniu dyskusji na ten temat? Kto jest za? Poproszę o podniesienie ręki. Jest 11 za zakończeniem dyskusji na temat wynagrodzenia pana wójta. Kto jest przeciw? Trzy głosy. Proszę o wody. Kto się wstrzymał od głosowania? Jeden głos. W sprawie ustalenia wynagrodzenia wójta gminy Tymbark. Na podstawie artykułu 18 ustęp 2 punkt 2 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym ustala Rada Gminy Tymbark uchwala co następuje. Ustala miesięczne wynagrodzenie wójtowi gminy Tymbark panu Pawłowi Janowi Ptaszek w następującej wysokości. Wynagrodzenie zasadnicze 4200, dodatek funkcyjny 1000 zł, dodatek specjalny 1040 zł, to jest 20% łącznie wynagrodzenia zasadniczego i dodatku funkcyjnego.
Ponadto wójtowi przysługują dodatek za wieloletnią pracę, nagrody jubileuszowe i inne świadczenia wynikające z właściwych przepisów. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady Gminy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję bardzo.